Via Baltica Łomża. No to idziemy pozwiedzać okolice hotelu. Widzę, że fontanna jest, lowa jest, huśtawki. No nie wiem, jak to nazwać, pergole. Ładnie tu zrobili taki mini park. Ładnie, ładnie. Trawka skoszona, alejki. Jest woda. Dzisiaj był upalny dzień, 28 stopni w cieniu. No proszę, proszę. Romantycznie. Romantycznie, prześlicznie. Idę sobie na ławeczkę Love.